Siemano, tu Jordan. Dzisiaj bardzo ważny temat. Wiele osób pyta się, jak progresować, progres kontra stagnacja, co zrobić, żeby cały czas się rozwijać. I dzisiaj nagrywam ten krótki filmik, dosłownie bardzo krótki filmik, żeby dać Wam ten złoty środek tego świętego grala treningu. Odpowiedź na to pytanie, jak wciąż progresować, brzmi: musisz przestać się opierdalać. Proste, jedyna, uniwersalna zasada. Nic więcej. Tak naprawdę prosta sprawa, ale bardzo trudna do wdrożenia. Musisz tak naprawdę zmienić swoje podejście do ćwiczeń, do treningu, do rozwoju, do progresu. Musisz zrozumieć, że ma być cały czas ciężko, musisz zrozumieć, że nie może być lekko. I dzisiaj króciutko chciałbym tylko poruszyć jedną kwestię i chciałbym, żebyście zmienili narrację co do podejścia w te dni, kiedy jest nam ciężko. Wiadomo, są różne życiowe sytuacje, tak? W pracy problemy, w domu problemy finansowe, sportowe, zdrowotne, masa. Tylko teraz pierwszą rzecz, którą warto rozkminić, to jest to, czy ten problem tak naprawdę jest, jest tak dużym problemem, który uniemożliwia Ci ćwiczenia, czy jest kolejną jedną z piętnastu tysięcy wymówek, które sam sobie powiesz, żeby móc robić dzisiejsze ćwiczenia lżej. To jest najważniejsze pytanie, bo na przykład, powiem jeszcze inaczej, z doświadczenia, z setek, w sumie nawet z tysięcy osób, z którymi trenowałem, w zdecydowanej większości, jeżeli jest ciężko tak naprawdę, to trening i zrobienie ćwiczeń na maksa jest tym najlepszym lekarstwem często, bo pozwala nam się wyżyć, pozwala zapomnieć i tak dalej. Więc wydaje mi się, że często ten bardzo trudny problem byłby jeszcze większą motywacją do ćwiczeń, a ten mniejszy problem jest często taką wymóweczką, którą dajemy sobie, żeby za bardzo się nie przemęczać. No i teraz, jeżeli chcesz progresować, i tutaj mówię o różnego rodzaju progresu, czy to nowe umiejętności, czy to starty w zawodach, czy to zbudowanie masy mięśniowej, czy redukcja tkanki tłuszczowej, czy to po prostu dla zdrowia, dla sprawności, bo boli cię kręgosłup, cokolwiek. Musisz przestać się opierdalać i musisz troszeczkę bardziej dociskać śrubę. No i jeżeli mamy ten słabszy dzień, to dzisiaj zmieniamy narrację tego, bo to nie może być tak, że jak mam słabszy dzień, o, podciągam się na przykład cztery serie po sześć powtórzeń i mam dzisiaj słabszy dzień, to przez to, że mam słabszy dzień, to ja mogę sobie robić tych podciągnięć w serii mniej. W ogóle absolutnie to nie wchodzi w grę, bo to jest bez sensu. Bo jeżeli będziemy cały czas pracować więcej, mniej, więcej, mniej, więcej, mniej, to cały czas będzie stagnacja i będziemy cały czas stać w miejscu. Nowa narracja, której chcę, żebyś się trzymał, brzmi następująco.
Jeżeli mam słabszy dzień, to ja wyjątkowo mogę pozwolić sobie na to, że robię dokładnie tyle samo, co zawsze. I wyjątkowo nie muszę jak na każdym innym treningu walczyć o więcej powtórzeń. W momencie, kiedy zmienisz sobie tę narrację, przestawisz sobie to w głowie, gwarantuję Ci, progres będziesz miał z tygodnia na tydzień, z miesiąca na miesiąc. Tylko musisz o tym pamiętać, że słabszy dzień nie oznacza, że Ty możesz sobie pozwalać na mniej. Ty możesz sobie pozwolić na to, że robisz tyle, co zawsze. Pozwalasz sobie, żeby nie próbować wyjątkowo robić więcej i gwarantuję Ci, że zapewni Ci to progres. Tyle, prosto, krótko, zwięźle i na temat. A teraz wracaj do treningu. Dzięki, do zobaczenia.